Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dziś w odcinku przedstawimy, a także zaprezentujemy jedną z bitewek, mianowicie na czołgu dziewiątego poziomu włoskiego Prototipo Standard B. Jest to bardzo fajna dziewiątka z bardzo dużą penetracją, również trzy pociski w magazynku. Także to wszystko prezentuje się bardzo dobrze. <clears throat> Dodatkowo dodam, iż penetracji mamy tutaj dwieście sześćdziesiąt osiem na pociskach podstawowych, czyli naprawdę bardzo dużo tej penetracji. Dodatkowo jeszcze na pociskach premium mamy trzysta trzydzieści, czyli teoretycznie no jesteśmy w stanie walczyć nawet z dziesiątkami bez żadnych problemów. Tutaj już na początku bitwy podjechałem sobie bliżej tego kamienia, myśląc, że może coś, coś uda się upolować, jednakże pierwszy strzał nietrafiony w T sześćdziesiąt jeden, drugi rykoszet, także pechowo ten początek bitwy tutaj w moim wykonaniu. Tutaj jeszcze teraz wyjechał H W K trzydzieści, dostał za sto osiemdziesiąt cztery, ale tutaj od boku już L T E K wyjeżdża nam i strzela za dwieście cztery w nas. Tutaj jeszcze E siedemdziesiąt pięć za prawie czterysta damage'a dostaje. No i cały czas ten L T E K nas tutaj denerwuje, wkurza. Drugi raz nas penetruje. My namierzamy E siedemdziesiąt pięć. Jednak nie przebijamy. No niestety. S T A jeden jeszcze z górki, tam z lasku. Pewnie tam jest kilka medów, które już właśnie tutaj... O, właśnie, pokazały nam się dwa medy. Dziewiątotierowy Amerykaniec oraz S T A dwa, czyli premium japońskie. No, to zapewne nie weszło. Tutaj cały czas na plecach mamy tego L T K. Ale on i tak pewnie nie wyjedzie. Właśnie teraz jeszcze Patton ładnie go spenetrował. Chłopak się pewnie już troszeczkę przestraszył. Wystarczy tego dobrego dla ciebie, kolego. No i cóż, za bardzo nie możemy podjechać tutaj do tego kamienia, ponieważ właśnie tu z góry już, już, że tak powiem, strzelają w nas. Tam pewnie są, stoją te deki pochowane. No nic, nie za ciekawy ten początek bitwy. pięćset osiemdziesiąt trzy damage'a, no i tylko dziewięćset trzydzieści my mamy w tej chwili. Tutaj ten L T E K cały czas próbuje klepać chłopaków tam na górce. Mamy żarówkę, świecimy się, no i niestety Progetto penetruje nas, czyli gdzieś tam kampi w krzaczkach. trzy dwa jak na razie przegrywamy. Tutaj pokazują się nam czołgi na wzniesieniu. Jest S T A dwa, uwaga. No i piękny strzał za trzysta czterdzieści.
Tutaj T pięć cztery E jeden schowany. No i Patriot zjechał w dół, którego niestety nie widzimy. Jest S T A dwa, który dostaje piękny strzał za trzysta czterdzieści siedem i dokończamy, wykończamy go ostatnim pociskiem. Jeszcze Pershing wjechał, lecz go nie widzimy, pewnie tam za tą skałką się schował. Nie widać go, nie widać. Uwaga, jest, jest. Kurczę, rykoszet. Nie przebito pancerza niestety. Tutaj typ sześćdziesiąt jeden, S T A jeden jedzie za nim. Ja czekam, jeszcze przeładuję drugi pocisk. Niestety kolega ginie, ale czy wsadzę mu dwa pociski? Jest Pershing. Pershing na wzniesieniu dostał na gąsce. Czy go wykończy ktoś? To jest pytanie. Nikt tam nie strzelał w niego, nikt. Niestety. Ej, zleciał z górki. No i uwaga, uwaga. Jest, weszło piękny strzał za trzysta osiemdziesiąt pięć i niestety żarówa, świecimy się. No jest tam w kącie trzy czołgi. My, że tak powiem, mamy tylko tu S T A jeden, które coś cały czas klika, sugeruje, nie wiem, żeby ktoś tam podświetlił te trzy czołgi. Mm, no nic, nie mam zbytnio ruchu, muszę stać w tej chwili, ponieważ mm, i tak stoję, nie wiem, czy dobrze ustawiony, bo nie wiem, czy tutaj te deki nie widzą mnie i czy nie strzelą mi czasami w tyłek. Pershing zjechał w dół, ale to chyba już ostatniego chwilę. Uwaga, tak, pięćdziesiąt trzy T P pięknym strzałem wykończę go tutaj. Także dziewięć do siedmiu dla nas. No tutaj troszeczkę ryzykownie wyjechałem. Nie wiem, czy potrzebnie, ale wykryłem S T R V, który gdzieś tam przemieszcza się właśnie w tej chwili. Uwaga, mam żarówkę. Czy ktoś mnie trafi? Oj, był strzał jakiś we mnie, ale nie trafiony. No i czy wyjedzie ten S T R V? Uuu. No to ładnie, T dwadzieścia osiem siedzi gdzieś tam w krzaczku. No to teraz jesteśmy już na strzale. dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt damage'a, dwa fragi. dziesięć do siedmiu. No cóż, nie za ciekawie ta bitwa się tutaj prezentuje. Nasza lorka wykańcza Progetto i teoretycznie linia A M jest czysta, także powinniśmy to wygrać, ale jak to się zakończy? Zaraz zobaczymy. Tutaj z naszych kolegów nikt nie chce podjechać, ani S T A jeden, teraz pięćdziesiąt trzy T P, czyli polska ósemka zaczyna coś tam próbuje podświetlić. Jest S T A jeden, który zjeżdża w dół i niestety, chociaż może będę miał przestrzał, mam żarówkę. Uwaga. S T A jeden podpalony, pali się.
No i spalił go pięćdziesiąt trzy T P, czyli pięknie. Z pożarkiem strzał. To już nasi koledzy wyjeżdżają. Jest T dwadzieścia osiem, kolega, który mi przed chwilą sprzedał bułę. Może będzie szansa jakiś przestrzał na niego. Uwaga. Czy damy radę? Mm, tak jest. Piękny strzał za trzysta pięćdziesiąt pięć. T dwadzieścia osiem na gąsce. Drugi strzał trzysta osiemdziesiąt jeden. I trzeci niestety chybiony w skałkę. trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt sześć damage'a. Co tu się wydziwia, proszę Państwa. Teraz może uda się jeszcze trafić tego T dwadzieścia osiem. Uwaga. Jest, weszł, weszł pięk-, piękny strzał za trzysta siedemdziesiąt osiem. S T R V teraz nam ucieka. Ucieka nam, ucieka kolega. Został nam S T R V, T dwadzieścia osiem, którego już nie ruszam. Wolę przeładować sobie tutaj na S T R V. I teraz zobaczmy, co tu się wydarzy. Mamy żarówkę, S T R V wyjeżdża na górę, poczekamy jeszcze minutę, nie, sekundę niecałą. Jest pierwszy strzał za trzysta siedemdziesiąt siedem, pięknie. Drugi trzysta trzydzieści dwa i w zasadzie S T R V na ogryzku. Proszę Państwa, czternaście do ośmiu. cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt trzy damage'a. W miarę udana bitewka. S T R V teraz Foch go pewnie skasuje taranem, tak, za pięćdziesiąt trzy i piętnaście do ośmiu wygrywamy tą bitwę. Także cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt trzy damage'a, jak najbardziej satysfakcjonujący wynik. Czołg również godny polecenia. Także szczerze polecam tą dziewiątkę. Dziesiątką jeszcze nie grałem, czyli Progetto. Cóż, za dzisiejszy odcineczek dziękuję. Trzymajcie się ciepło, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie moje filmy, mój kanał. Także dzięki Wam wielkie za oglądnięcie tego odcinka. Cześć!